Włączyłem nagrywanie!
Trampolina, trampolina.
Włączyłem... Em, siemano widzowie, dzisiaj gramy w Tropikalne Wyspy, nie?
Przeklęte jest.
Prze przeklęte wyspy, sorry. Em,
O nie, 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 chłop, chłop ma działko, chłop ma działko.
mam jakieś, jakieś coś jedno.
O nie, chodź, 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 chodź.
Gdzie?
Do mnie, skacz, skacz. Widzisz? Nie! Dobrze, nie, nie, nie idź, nie idź, nie idź. Nie idź nigdzie.
Czemu?
O, dziennego spina mam. E, ty też też zrób sobie dziennego spinka. O, super!
A.
What? O, to jest, to jest rzadkie, to jest dość rzadkie podobno.
Ale o co chodzi w tej grze?
No musisz um, przeżyć. Ty w ogóle grasz w to pierwsze. Nie!
Pierwszy raz w to gram.
O, a mnie tak wywaliło.
W ogóle bez...
Wiesz, jak mnie wywaliło?
No serio, w ogóle... Nie, nie widziałem. A w ogóle bez jaj gra, gram w to pierwszy raz, na serio.
A ja strzelam w ciebie.
Jak? Ale...
O. O. Au! Au, to bolało, mamo! Mamusiu!
Co? O nie, no nie, no fajnie, no...
O, mamo! Umarłeś?
No, no fajnie.
Ufo!
No fajnie, no U F O, no U F O, no.
Ufo! Aha, dobra, pszczoły mnie zabiły.
Ja lecę U F O, ja mogę...
A mnie pszczoły zabiły.
A ja...
Super. Pszczoły mnie zabiły.
Ja, ja lecę U F O.
Wiesz, wiesz, jaką ja bym ci dał radę?
Juhu! Ja, ja se U F O mogę. E,
Szybko. O, tutaj, tutaj. Wysiadaj.
czemu?
Bo właśnie, dlatego, bo by ci zniknęło.
Aha.
Ej, wiesz co?
A co to jest?
Ja bym, to jest mega jump.
A, że...
No, wyposażmy cię w to.
Ale...
No i będziesz mógł się tak bardzo dobrze uratować.
Ty to... A tak do końca...
Uwaga, Patryk!
A tak do końca gry? To mam?
Nie, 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 nie. Na kilka sekund.
Okej.
Ale to i tak jest mega O P. Użyłeś tego od razu?
Sorry, ja myślałem, że...
Ja cię... Jakby to wydało twoje pieniądze, nie moje.
O nie, no jeszcze mnie wciął.
Broń wodna. To jest takie dobre. Szkoda, że mnie nie stać. Ojej, dostałem monetki. Z mojej portmonetki.
Okej.
<laughs> E, jestem czwarty.
Okay.
Jesteś drugi! What?
Ale jak drugi?
<coughs> Na drugie miejsce! E, dawaj!
Jak?
Most, noc, noc, noc!
Noc!
Kurczę no. No szkoda, nie ma nocy. Noc jest... O, niska grawitacja. No nie no, mam... Każdy ma teraz wielki jump. Tak by the way. Zaczynajcie tę rundę, no o.
O jest, zaczyna się.
Chodź, Patryk.
Pytanie, czy... Na, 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 em, oś, oś... To.
A nie, nie ma żadnej niskiej grawitacji. E... Jezus! E, gdzie ty? A, w takim sensie niska grawitacja.
Co?
Aha, dobra, nie pytam.
Ma, łap tego hot potato'a. Ona ma hot potato'a!
Ha, ha, ha!
Ha! Ha, ha!
Nie! Moje U F O!
Ha, ha! Zrobiło boom. Ej.
Chodź tu.
Nie! Ale w ogóle... Ej, fajna gra.
Aha, mnie U F O złapało. Nie, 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 nie rób tego. Dobrze, dziękuję. O, dobrze, U F O nie ma.
Co? Parkour! O nie, no se.
Nie! Dobrze, ponownie! Szybko, szybko, szybko! Nie! Parachut, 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 parachut.
Co?
Nie, bo wygłupiam się.
Nie, jest!
Um, a jest mnie ciekawi?
Udało mi się! Mm, mm. Nie.
Um, ile już trwa ten odcinek, tak by the way?
Ten odcinek trwa już tak około z pięć minut.
Hmm. No ale wiesz, dobijamy gdzieś tak do dwunastu minut tipa. Nie.
No.
Jakby dużo już nagraliśmy i nas to męczy, bo to jest wynagrodzenie za nieobecność twórcy.
Za moją nieobecność.
Bardzo mu wstyd za to. Prawda?
Mhm. Jest! Uda mi się!
O, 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 nie, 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 nie.
Jest! No niech to.
Udało ci się. O. Tylko uważaj na pszczółki. Pszczółka Maja. Sobie lata.
Pszczółka Maja sobie lata.
Sobie lata. O, wybierz, wybierz.
Ej, wulkan! Hmm?
Nie, nie, nie. O. Um, ja cię będę obserwował.
Jest, jest, nie! Nie! No zginąłem.
Kurczę. No to druga rundka, co nie?
Miecz. Ty no?
O, rangapa zostałem, zarąbiście.
To miejsce... Nie ma mnie nawet na podium. Nie ma. No nie, no ja chcę miecz.
Ej, ma, ma, ma spadochron jakiś.
What? Ej, noc, noc, noc.
Noc!
O, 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 no to, no, no. Noc! No nie, no mosty.
Wygra? No czemu zagłosować?
Ej, kurczę.
Czemu zagłosować potem na, na mosty?
Nie, no, zagłosowałem na most ciągle, tylko raz mi się kliknęło i poprawiłem. Gdzie jesteś?
Co jest? E.
Chyba jak się spotkam, to będzie... O, nie ruszaj się, wracaj. Elo!
A ja, jak, jak ty zrobiłeś to, to, że jakby masz takie kolorki?
Banat! No, kup... no trafiłem. Tego chyba już się nie da zdobyć, tak by the way. Bo jakby ja to miałem ze starej wersji tej gry. Nie! Patryk, nie zostawiaj mnie. Bo... O, miecz. Aha. No comment. No comment!
Co?
Nie, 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 Patryk, Patryk.
Ik...
Uważaj, bo tam bije. Baba z mieczem. Bo tam bije baba z mieczem.
Nie, hej! A, ej, ale, ale, ale...
Dobra, zabij tamty. Chodź, Patryk, uciekamy. Szybko, szybko, chodź, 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 chodź. Bo Kraken będzie bił je, je ludzi, którzy będą siedzieć na mostach w jednym miejscu. Patryk, ja się wyposażę na szybko w miecz, dobra?
Okej.
Bo jakby kiedyś kupiłem za niską ilość konów, a teraz już się tak nie da. O, mocno, mocno. Ej, teren.
Mam pewne podejrzenia, że Kraken...
Wyposażenie. Um, nie, Patryk, zostawiłeś mnie. Toksyku jeden.
Ej.
Dobra, już nie. Nie, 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 bo na mostach bije. Pamiętasz Kraken. Um, jeśli będzie taka okazja, żebyś ty mógł wygrać, a ja zająć drugie miejsce, to oczywiście dam ci wygrać. Wiesz?
O, rekiny! Rekiny! Nie. Nie, nie!
Aha, czemu nie mówiłeś?
No mówiłem, że rekin!
Ale czemu nie mówiłeś, że ja umieram?
Jestem w więzieniu.
Czemu, nie, czemu nie powiedziałem?
A jestem w więzieniu.
Jesteś... Nie, toksik.
No co?
<laughs> Ej, ile minut gry już jest?
No. Raczej nagrywania.
No, tak, tak.
No, prawie, prawie dziewięć.
No, ale no to w takim razie zdążymy jeszcze jedną rundkę.
Ej, no jak ona wyskoczyła do...
Co, co się stało?
Ta...
O, masz miecz! Możesz, możesz kogoś bić.
Jest!
O, aha.
Jestem we więzieniu tylko.
Ej, ale możesz, możesz kogoś bić. To jest mocne.
No fajnie, że kurcz!
Ej, nie uważaj na ziemniaka! No kiedy zniknie ci to? Bo miecza nie wykorzystasz w ogóle. On ci znika już? Czy nie?
Ale co, miecz?
Tak.
Nie.
O, bo jak go użyjesz, to on ci będzie znikał. Zostaw go na czarną odgodzinę.
I już go nie mam, już, już go nie mam.
A, super. Ja cię masz pecha, wiesz.
No. No, utknął we więzieniu.
No wiem. O, działko jest! Um, wiesz, działko. Um, wiesz, że to działko zabija.
Okej.
O, a nie, nie.
No nie!
What? Ej, Patryk.
No nie.
Nie wydasz aż osiemdziesięciu robuxów na, um, na skrzynkę dla widza. Bo dla widza, wiesz. Wydasz osiemdziesiąt robuxów na skrzynkę dla widza.
Ja, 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 ja.
To na odcinku otworzysz to i to będzie dla widza, wiesz.
Tylko, że, tylko, że, że jeszcze na tym nie mam Robuxów na tym koncie.
O! No ale to kiedyś zrobisz? Um, um, na przykład na szorcie.
W ogóle, no to...
Kupujesz i trafi ci się coś supergo i coś w tym będziesz takie nie! Noc, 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 noc.
Ale odcinek nadal jest włączony.
Dobrze, noc. No nie, ale po prostu zapowiadamy shorta. O Jezus Maria, wulkan. Nie no. No nie, no nie.
Za, co zapraszam się.
Nie, bo nie, tu weź no. To nie jest sprawiedliwe.
Jest! Myślę, myślę, że, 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 że skończymy to robić?
Wulkan. Wulkan, uważaj.
Bardziej w to grać, w sensie?
Uważaj, wulkan. A gdzie ty?
Nie?
O, już cię widzę.
Prawie, prawie...
Prawie zostałeś, widziałem.
Bardziej prawie moja wyspa została.
<laughs> Biedna wyspa. Nie martw się o siebie.
Kolej...
Jaki dobroduszny nie martwi.
No nie! Co jest? No nie!
Inwestycja, petycja, petycja. Wulkan, wulkan. Chodź, Patryku.
Ale...
Chodź do mnie. Ja tutaj.
No czy, czemu, czemu ty ciągle mówisz nazwę? Byłą nazwę nowego tego, wiesz.
No,
Coś ci się kicka.
no wiem, no po prostu kiedyś miałeś tę nazwę Patyk. No.
Dobra, no dobra. To prawda, kie, kie, kiedyś miałam nick Patryk. Ale zmi...
Patyk.
Chłopie, tobie się już myli.
A no?
Jak mu... Ty mnie oskarżysz, a sobie.
No.
Sie... Na siebie patrz najpierw. Chłopie, ty sam nie pamiętasz, jak, jaki miałeś na S kiedyś nick. Patyk. Nawet ja to wiem. Patyk. Przestałem cię tak nazywać, jeśli przestaniesz mi to wypominać.
Dobra! Prze I przestań, przestań mnie, mnie tak nazywać.
A mnie się to kojarzy z tym imieniem Patryk, co nie?
Nie no, serio?
<laughs> No tak, Patyk i Pat, Patryk.
Ty w sumie? Ale w ogóle myślę, tak próbuję sobie przypomnieć, czemu zmieniłem ten nick, nie?
Ej, jeśli się nie mylę, bo ktoś ci tam pisał, że ha ha ha, Patryk masz na imię i każdy to wie. A każdy wie, że nie ma, że nie podasz imienia.
A no, rzeczywiście było tak.
<gasps> Myślałem, że to my zostaliśmy.
Nie.
Nie!
Dos ja dostałem!
Ja też.
Ej, ale moja głowa, moja głowa!
Dobra, teraz już chyba, możemy chyba już kończyć, jak myślisz?
No to pa, widz, na, papa widzowie.
Czekaj, ale... No pa, widzowie, narka.
Pa.